Dzień dobry. Dzisiaj ciąg dalszy funkcji liniowej, temat własności funkcji liniowych i zadania przykładowe. Dane są dwie funkcje, f od x równa 3x odjąć 1 oraz g od x równa się minus 1 druga x plus 2. Podpunkt A. Oblicz, dla jakich argumentów obie funkcje przyjmują tą samą wartość. Ile ta wartość wynosi? Skoro mają być te same wartości, to znaczy, że f od x musi być równe g od x. I teraz wiemy, że f od x to 3x odjąć 1, podstawiam, g od x to minus 1 druga x plus 2, podstawiam i rozwiązuję równanie. Wychodzi nam, że x równa się 6 siódmych, czyli mają tą samą wartość dla argumentu równego 6 siódmych. Ale jest jeszcze powiedziane, ile ta wartość wynosi, więc musimy policzyć. F od 6 siódmych, można też liczyć g od 6 siódmych, bez różnicy. Czyli ja sobie wzięłam f od 6 siódmych, więc do tego wzoru zamiast x podstawiamy 6 siódmych i wyliczamy. I to jest wartość ta, o którą byliśmy pytani. Podpunkt B. Wyznacz zbiór argumentów, dla których obie funkcje przyjmują wartości dodatnie. Skoro obie funkcje mają być jednocześnie dodatnie, to znaczy, że f od x musi być większe od zera i g od x musi być większe od zera. Zaczynam od f od x. Podstawiam wzór, rozwiązuję, wychodzi mi x większe od 1 trzeciej. Teraz g od x większe od zera, więc podstawiam wzór, obliczam i wychodzi mi x mniejsze od 4. Powiedziane jest, że mają być obie ujemne, więc szukamy na koniec części wspólnej tych dwóch przedziałów. Zaznaczyłam sobie x większe od 1 trzeciej, x mniejsze od 4. Częścią wspólną jest przedział 1 trzecia 4. Ja tutaj nie rozwiązuję analogicznego podpunktu C, tam jest narysuj w układzie współrzędnych obie proste. To chyba i tam sprawdźcie, czy to się zgadza. Mam nadzieję, że to będzie dla Was łatwe. Przypominam, narysować wykres jednej funkcji, drugiej funkcji, podpisać i zobaczycie, że na przykład punkt przecięcia to wyjdzie Wam ten punkt. Zadanie drugie. Znowu dane są dwie funkcje, funkcja f od x równa 3x plus 1 i g od x minus x plus 2. I teraz, jeżeli będzie polecenie wyznacz współrzędne punktu przecięcia się wykresów tych funkcji, to proszę Państwa, to jest to samo, co podpunkt A w zadaniu poprzednim, tylko inaczej sformułowane.
Punkty przecinają się ze sobą, prosto przecinają się ze sobą w punkcie wtedy, gdy ich wartości są takie same. Czyli żeby znaleźć punkt przecięcia się dwóch prostych, należy przyrównać f od x do g od x. I to, co robiliśmy poprzednio. Przyrównuję, obliczyłam x. Mamy podać współrzędne punktu. Pierwszą współrzędną już znam, jest 1 druga, a druga współrzędna punktu znowu, tak jak w zadaniu poprzednim, wyliczam f od 1 drugiej i to są współrzędne punktu przecięcia się. I znowu, gdybyście narysowali wykres tych dwóch funkcji, to powinno Wam wyjść właśnie, powinny się przeciąć właśnie w tym punkcie. I jeszcze jedno, dla jakich argumentów funkcja f przyjmuje wartości nie większe niż funkcja g. I teraz, proszę Państwa, nie większa, czyli mniejsze bądź równe, czyli inaczej mówiąc, kiedy funkcja f przyjmuje wartości mniejsze bądź równe niż funkcja g. Więc zapisujemy f od x mniejsze bądź równe 0, podstawiam, rozwiązuję nierówność i zapisuję przedział. Pamiętam, mniejsze lub równe, czyli domykam przy 1 drugiej nasz przedział. I teraz, proszę Państwa, jak zwykle notatkę, czyli przepisujecie i zadania dla Was 4,70 do 4,72. Do zobaczenia.
Centrum Kontroli Chorób Zakaźnych.